Składamy zamówienia naszych widzów. Tygodniowo montujemy tutaj kilkaset Waszych komputerów. To znaczy, że w tym czasie przez dział montażu przechodzi około 1000 kości RAM o łącznej pojemności około 24 tysięcy gigabajtów. Konfig, który Wam pokażemy, kosztuje plus minus 3350 zł. Płyta główna Asus Prime B550 Plus, procesor AMD Ryzen 5 5600, pamięć RAM to Kingston Fury, dwie kości po 16 GB, do tego terabajtowy dysk Lexar M2 PCIe NVMe, karta graficzna Gigabyte Radeon RX 7600 Gaming. To wszystko zamykamy w obudowie Endorfy Ventum 200 Air i napędzamy zasilaczem Endorfy Vero L5 600 W 80 Plus Bronze. Do zamówienia, które właśnie Wam pokazaliśmy, standardowo dorzucimy również niespodziankę. Sprężone powietrze, organizer do kabli, podkładkę oraz zestaw czyszczący. Wszystko od Silver Monkey. Zaobserwuj nasz profil po więcej pecetowych inspiracji.